Dzień dobry, witam w wideotestach. Dzisiaj trafił do nas odkurzacz z niemieckiej firmy Sebo. Nazywa się on Felix 1 Premium, dostaliśmy go w wersji Rosso, to jest odkurzacz pionowy. Co ciekawe, w przeciwieństwie do większości innych tego typu jest przewodowy. Jest on wyposażony w filtr klasy HEPA. W zasadzie to tutaj są trzy filtry, ale to przetestujemy w dalszej części filmu. Na pierwszy ogień to, co najbardziej rzuca się w oczy, czyli wygląd. Jak widzicie, korpus jest całkiem duży, waży 4,5 kg, bez żadnych dodatków. Jest jeszcze tutaj, jak w każdym odkurzaczu pionowym musi być, rączka. Rączka jest regulowana, posiada także regulację siły ssania. Dodatkowo korpus wyposażony jest w rurę. Elastyczny wąż, dzięki któremu dotrzemy w każde szczeliny za pomocą ssawek szczelinowych, które pokażemy później. I ostatnią rzeczą, która cechuje odkurzacz, jest filtr wylotowy. Filtr wylotowy, który jest wymienny. My akurat mamy wersję Rosso, czerwoną, więc wygląda tak, a nie inaczej. Felix 1 Premium jest sprzętem dla osób szukających niemieckiej jakości wśród odkurzaczy. To urządzenie solidne, wyglądające na sprzęt dopracowany technologicznie. Nie każdemu jednak może przypaść do gustu stylistyka vintage i jego spore gabaryty. Podstawowa wersja odkurzacza wyposażona jest w elektroszczotkę ET1, dyszę kombi i wąż teleskopowy z dyszami do tapicerki i dyszą szczelinową. Istnieje jednak możliwość powiększenia zestawu o polerkę, dyszę z włosiem do powierzchni twardych, dyszę turbo, dzięki której łatwo pozbieramy sierść z podłogi, końcówkę przeznaczoną do parkietów i ścian, a także rozszerzenie ssawki szczelinowej pozwalającej na sprzątanie wyciorem pomiędzy żebrami kaloryfera. Dodawana w zestawie z Felixem elektroszczotka ET1 to dysza czyszcząca z własnym silnikiem. Sprawdza się w przypadku dywanów i różnego rodzaju wykładzin. Posiada czterostopniową regulację i włącznik napędu zamontowany obok diody pomagającej ustalić wysokość końcówki. Dzięki temu teoretycznie powinna nadawać się do każdego rodzaju dywanów. Szczotka, co ciekawe, jest wymienialna. Z łatwością można ją wyciągnąć w celu wyczyszczenia z zebranego kurzu lub innych brudów. Dysza kombi to druga główna końcówka dodawana do odkurzacza. Jest raczej prosta. Ma dwa ustawienia wysokości paska z naturalnym włosiem i wyposażona jest w cztery miękkie antypoślizgowe kółka. Według producenta nadaje się zarówno do wykładzin, jak i podłóg twardych. Polerka Sebo Disco, posiadając własny silnik, obraca się z prędkością 2000 obrotów na minutę. To potężny sprzęt, zarówno pod względem gabarytów, jak i ceny. Kosztuje 1200 zł i umożliwi wypolerowanie każdej powierzchni twardej. Oczywiście zależnie od wybranej tarczy. Do wyboru są cztery rodzaje. Sebo Pad niebieski przeznaczony jest do pielęgnacji podłóg woskowanych, olejowanych i tych o miękkiej powłoce. Zielony jest padem standardowym. Tworzy i utrzymuje połysk na powierzchni podłogi, zwłaszcza PCV. Czerwony, dodawany w zestawie z żółtym, jest najtwardszy. Posłuży do głębokiego czyszczenia, głównie powierzchni z kamienia. Wszystkie tarcze czyszczące służą do polerowania na sucho.
Jak firma Sebo rozwiązała problem mobilności sprzętu? Może i jest duży, ale korzysta z ciekawego rozwiązania. Sprzęt posiada przegub FlexNeck, dzięki któremu jest w stanie dotrzeć wszędzie, pracując nawet z korpusem tuż nad podłogą. Płynnie skręca, umożliwiając poruszanie odkurzaczem w dowolną stronę. Dzięki temu może z łatwością sięgnąć pod kanapę lub szafę. Co ciekawe, w niedostępne miejsca można także z łatwością dotrzeć za pomocą wyjmowanego z korpusu węża. Montując na nim dodatkowe dysze do tapicerki szczelinową, sprzęt posłuży na przykład do odkurzania foteli. Wąż rozciąga się do 2,8 metra długości, wydłużając zasięg pracy ograniczony przede wszystkim przez 9,5 metrowy kabel. No więc jak działa filtr w tym sprzęcie? Jak działa odkurzacz, wszyscy wiemy. Zasysane powietrze przechodzi przez kilka różnych filtrów, aby w końcu wylądować przez filtr wylotowy, teoretycznie całkiem czyste w naszym mieszkaniu z powrotem. Ale wszystko zależy od tego, jaki jest filtr. Producent twierdzi, że jego filtry są w standardzie HEPA. To oznacza, że są w stanie odfiltrować wszelkie cząsteczki większe od 0,3 mikrometra. A jakie to są cząsteczki? No zapytacie pewnie. Już rozrysowuję. Jeżeli tutaj znajduje się HEPA przy 0,3 mikrometra, to tutaj znajdowałyby się bakterie. Tutaj znajdowałyby się pleśnie przy od 2 do 4 mikrometra, a gdzieś tam daleko, daleko, daleko wszelkie pyłki organiczne pochodzące od kwiatów, które uczulają alergików. To oznacza, że teoretycznie, jeżeli blokujemy wszystkie te cząsteczki, to jest idealny odkurzacz dla każdego domu, w którym mieszka alergik. System złożony jest z trzech osobnych filtrów. Tego na silniku, worku filtrującym i elektretowym filtrze, który stanowi jednocześnie dodatek designerski na kadłubie odkurzacza. Wszystkie są wymienne, żadnego nie można po prostu umyć, a producent zaleca wymianę filtra silnika i wylotowego co 20 worków. Cena nie rozpieszcza. Na taką przyjemność wydać trzeba aż 160 zł. Panuje przekonanie, że jeżeli szukamy sprzętu dla alergików, powinniśmy sięgać po odkurzacze wodne. Działając w standardzie HEPA, Felix 1 Premium powinien jednak filtrować powietrze, będąc dobrą alternatywą dla tego typu urządzeń. W dalszej części recenzji przetestowaliśmy, czy tak jest w istocie. Odkurzacz całkiem nieźle poradził sobie na standardowym dywanie o grubości 1 cm. Bez szczotki wciągnął cały rozsypany brud. Z włączonym silnikiem elektroszczotki odkurzacz tym bardziej poradził sobie z dywanem płaskim, czyszcząc go z piasku. Nieco gorzej było w przypadku próby wciągnięcia większych resztek, jak na przykład draży czy płatków śniadaniowych. Szczotka wciągała je, a następnie miażdżyła, strzelając nimi we wszystkie strony. Przetestowaliśmy działanie elektroszczotki również na grubszym dywanie, typu shaggy. Niestety, pomimo prób manewrowania ustawieniami, długie włosie skutecznie hamowało działanie odkurzacza. Włosie dywanu zawijało się wokół szczotki, uniemożliwiając dalszą pracę.
Jak odkurzacz poradził sobie na podłodze twardej? Z pomocą dyszy kombi Felix sprostał wyzwaniu, jakiemu postawiliśmy. Na parkiecie wessał cały brud. Jednocześnie nie pozostawił zarysowań dzięki ogumowaniu na kółkach. No ale tego można było się spodziewać po sprzęcie tej klasy. Odkurzacz poradził sobie z testem sprzątania przy krawędzi. Zebrał całą rozsypaną próbkę testową. Jednak ze względu na spore gabaryty niewygodnie było manewrować nim w ciasnych przestrzeniach. Przy sprzątaniu trzeba wybierać pomiędzy różnymi końcówkami, bo turboszczotka jest zbyt duża, aby zmieścić się wygodnie w ciaśniejszych szczelinach. Mając na uwadze fakt, że nikt nie lubi spędzać czasu na wsłuchiwaniu się w ryk silnika, przetestowaliśmy głośność odkurzacza. Producent podawał kulturę pracy na poziomie 79 dB. Czy tak jest w istocie? Test dźwięku nie wykazał żadnych nieprawidłowości. Odkurzacz firmy Sebo podczas pracy wybrzmiewa z mocą średnio 73 dB. Po włączeniu silnika szczotki wskaźniki podniosły się do 79. Ze względu na to, że producent gwarantuje dokładnie taki poziom, nie ma tu żadnych zaskoczeń. Niemniej nie jest to sprzęt należący do najcichszych. Postanowiliśmy wzbogacić nasze środowisko testowe o urządzenie do pomiaru zanieczyszczenia powietrza. Testując jakość powietrza pod kątem pyłów o rozmiarze od 1 mikrometra do 10 przed, w trakcie i po odkurzaniu, powinniśmy dojść do tego, czy sprzęt oczyszcza wydmuchiwane powietrze. Przed testem stan środowiska testowego, będącego w zasadzie porównywalnym z typowym mieszkaniem w dużym mieście, prezentował się następująco. Felix poradził sobie w teście filtra całkiem sprawnie. W stosunku do danych podstawowych nie zmieniło się nic. Oznacza to, że odkurzacz nie emituje dodatkowych pyłów w trakcie pracy. Okazuje się, że producent, chwaląc się 100% filtrowaniem pyłów o rozmiarze większym niż 1 mikrometr, nie kłamie. Wynika z tego, że sprzęt marki Sebo nie pogarsza jakości powietrza i nadaje się dla alergików, wychwytując pyłki i bakterie. Dla porównania wzięliśmy standardowy, niczym nie wyróżniający się odkurzacz. Po minucie sprzęt testowy podniósł odczyt wskaźników. Co prawda zmiana była niewielka, ale odczuwalna, bo spory wzrost zanotowaliśmy przede wszystkim w przypadku najgroźniejszych cząsteczek 2,5 mikrometra. Na dłuższą metę może to zaszkodzić, przynosząc przy sprzątaniu efekt odwrotny do oczekiwanego. Równie ważnym parametrem przy doborze urządzenia jest jego pobór prądu. To pozwala nam lepiej zaplanować budżet domowy. Im mniejszy pobór prądu, tym łatwiej jest zaoszczędzić na inne przyjemności. Jak prezentuje się sprzęt marki Sebo? Przetestowaliśmy pobór prądu przez urządzenie w standardowych warunkach pracy z mocą ssania ustawioną na maksymalny poziom. Odkurzacz pobierał 670 W mocy przy normalnej pracy i 860 W podczas zasilania silnika elektroszczotki. Takie wyniki zgadzały się z opisem producenta. Sprzęt nie jest jednak wyposażony w tryb ekologiczny, więc nie ma szans na obniżenie poboru mocy bez obniżenia siły ssania.
No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o test tego odkurzacza. Co wśród plusów? Wśród plusów oczywiście filtracja. Jest taka, jak napisał producent, to znaczy urządzenie nada się dla alergików, bo nie wydziela z siebie dodatkowych pyłów. Dodatkową zaletą odkurzacza jest kabel. 9,5-metrowy kabel pozwoli nam dotrzeć w każde miejsce w domu. No i oczywiście przewód oznacza też nielimitowany czas pracy. Będziemy mogli odkurzać do woli. Następnym atutem jest mobilność. Dzięki przegubowi FlexNeck to urządzenie dotrze pod każdą komodę i pod każdą szafę. Także w każdy zakamarek, a wszystko dzięki wężowi elastycznemu, który nie jest zbyt często spotykany w odkurzaczach pionowych. Sprzęt jest uniwersalny, wszystko za sprawą wielu końcówek, które pozwalają na działanie zarówno z parkietem, dywanem, a także tapicerką. A co do minusów, to urządzenie jest całkiem ciężkie. Ważąc 3,5 kg bez dodatkowych akcesoriów nie nadaje się raczej dla seniorów i ludzi bardziej wątłych. Inną istotną wadą jest działanie turboszczotki. Nie poradziła sobie niestety z dywanem o dłuższym włosiu, tak ponad 3 cm. No i ostatnią wadą jest to, że producent niestety przewidział możliwość, funkcję stania tylko dla turboszczotki, a także polerki, więc przez to dużo trudniej korzysta się z dyszy kombi, która służy do parkietów. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wiecie już wszystko to, co chcieliście wiedzieć o tym odkurzaczu. Widzimy się w kolejnych filmach. Dziękuję za oglądanie.